Rok 2022 dał nam kilka powodów do radości. Nowe odcinki Mobile Exe, Marcelowi siadała psycha przez zarządzanie działem, a kilka znanych i lubianych gier zyskało nowe życie lub zwyczajnie stały się grywalne. Tak myślę o tobie, Cyberpunk. Przedstawiamy zestawienie kilku takich tytułów. Wiedźmin 3 najlepszy, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Podobnych wątpliwości nie mieli gracze czekający na najnowszą aktualizację przygód Geralta, która miała wyprowadzić je na wyższy next-genowy poziom. Piękniejszą twarz zabójcy potworów będą mogli również oglądać posiadacze PC-ów. Najnowsze aktualizacje są być może jedynymi z ostatnich, które twórcy wprowadzili do świata Wiedźmina, a przynajmniej mamy taką nadzieję, ponieważ liczymy na wkład ich sił i umiejętności w tworzenie nowej sagi dziejącej się na kontynencie. Redzi, obejmując PS5, Xbox Series X i komputery, uwzględnili m.in. usprawnienia wizualne, czyli ray tracing wraz z ulepszonym Screen Space Reflection i oczywistym usprawnieniem wielu tekstur, m.in. samej roślinności. Kamera, sterowanie, interfejs. Wraz z alternatywną kamerą pojawi się wiele ułatwień rozgrywki pomagających nie wytrącać gracza z imersji, jak na przykład szybsze rzucanie znaków czy możliwość dynamicznego chowania minimapy. Tryb foto. Tu nie trzeba dodawać nic więcej, aż dziwne, że twórcy nie postanowili wprowadzić go w pierwotnej wersji gry. Mody. W tytule pojawiają się te najbardziej uznane przez deweloperów i graczy na całym świecie. Świetny ruch. Postępy międzyplatformowe. To ułatwienie niewątpliwie przyczyni się do ułatwienia życiu wielu graczom i przedłuży czas, jaki poświęcają na zabawę z Wiedźminem. No i DLC. Netflix wypuścił serial o Wiedźminie. Tak, ciężko nie zauważyć. Z tej przyczyny Redzi, nawiązując współpracę ze streamingowym gigantem, prowadzą wizualne nowości do gry, takie jak na przykład wygląd nilfgaardzkich żołnierzy. Oprócz tego ma pojawić się również zadanie nawiązujące do produkcji Netflixa. No cóż, nam pozostało tylko czekać na kolejne ruchy od CDPROJEKTRED. Redzi nie schodzą z naszych ust nawet na chwilę, bo kolejną produkcją, którą bierzemy na tapetę, jest Cyberpunk. Wielu złośliwych mogłoby powiedzieć, że aktualizacja do świata Night City to raczej ukończenie gry, aniżeli dodanie nowych, fajnych elementów lub usprawnienie kilku bolączek gry. Cóż, po części jesteśmy jednymi z nich. Można pomyśleć, że etap naprawiania gry zakończył się, a każdy ze słusznie oburzonych wcześniej graczy może odetchnąć z ulgą. Nextgenowa wersja tchnęła nowe życie w wymęczonego Cyberpunka i swoją przystępnością, a dlatego, że była za darmo, pozwoliła cieszyć się każdemu posiadającemu już owy tytuł. W konsolowe wersje zaimplementowano dwa tryby graficzne, a na wszystkich platformach, co wydaje się najbardziej oczywiste, w grze znacząco poprawiono przede wszystkim optymalizację oraz SI przeciwników i NPC. Oprócz czystych elementów technicznych w grze wprowadzono również dodatkowe elementy, takie jak możliwość zmiany wyglądu V czy zakup większej ilości mieszkań i nowej broni. Pełną ilość ulepszeń będziecie mogli znaleźć na oficjalnej stronie Cyberpunka.
Następną grą, która w 2022 roku zyskała nowe życie, to Spider-Man od studia Insomniac. Po 4 latach fani Człowieka Pająka doczekali się zremasterowanej wersji najlepszej gry o pajęczym bohaterze. W 2018 roku tylko posiadacze konsol mieli przywilej bujania się na sieci po ulicach Nowego Jorku. Sierpień 2022 roku przyniósł i pecetowcom to możliwość, a przy okazji usprawnił grę pod kątem oprawy graficznej i samej mechaniki. Nowymi rzeczami, które gwarantuje zremasterowana wersja, to dynamiczne skalowanie rozdzielczości w celu zyskania preferowanej przez nas liczby klatek na sekundę. Gra automatycznie dopasowuje rozdzielczość do wybranego przez nas klatkażu. Gra dostała również 3 nowe tryby jakości, które można dopasować indywidualnie do mocy posiadanego przez nas sprzętu. Jest to tryb DLSS, tryb FSR 2.0 i tryb IGTI. W każdym z tych trybów dostępny jest również Ray Tracing. A jeśli już o Ray Tracingu mowa, niestety Spider-Man na PC dostał taki sam stopień tej mechaniki, jak ten, który gracze mogli obserwować na PS5. Dzięki studiu Insomniac fani dostali najlepszą grę o przyjaznym Spider-Manie z okolicy, szkoda tylko, że PC-towa część fanbase'u Marvela musiała czekać na to aż 4 lata. Rok 2022 przyniósł także nie tylko remaster, ale i pierwszy w historii port PC-towy świetnego Uncharted 4. Podobnie jak w przypadku Spidermana, gra dostała parę trybów jakości. Pierwszym trybem jest tryb DLSS Jakość, który daje najwyższą jakość grafiki i nie obniża znacząco ilości klatek na sekundę. Kolejnym jest tryb DLSS Balance, który ma zapewnić nieco niższą jakość obrazu, ale za to zagwarantować stałą ilość klatek na sekundę. Tryb DLSS Wydajność, który już w całkowitym stopniu stawia na przyjemność płynącą z płynności rozgrywki. Tryb ten przygotowany jest dla posiadaczy raczej słabszego sprzętu. No i jeszcze jednym trybem wprowadzonym do gry jest DLS Ultra Wydajność. Tym razem Naughty Dog przygotował tryb Ultra dla graczy, którym marzy się granie właśnie w 8K. No wiadomością dla technologicznych geeków jest to, że Uncharted 4 na PC nie dostał wsparcia śledzenia promieni. Nie wiadomo, czym spowodowany jest brak implementacji ray tracingu, ale każdy fan Uncharted wie, że niektóre momenty w grze aż same się o niego proszą. Oprócz trybów dostosowywania rozgrywki, gracze mają szerokie pole do popisu, jeśli chodzi o same ustawienia. Duża ilość opcji sprawia, że każdy może dokładnie dostosować grę pod swój sprzęt. Poza usprawnieniami graficznymi mechanika gry pozostała taka sama. Fanom Uncharted, PC-owym czy konsolowym, pozostaje od teraz czekać na rozwinięcie historii Nathana Drake'a.
Kolejna gra do pary, bo również od studia Naughty Dog, dla której 2022 rok był okazją na zmartwychwstanie, to The Last of Us Part 1. Pierwsza część zadebiutowała już w 2013 roku, będąc ostatnim ekskluzywnym tytułem na PlayStation 3. Deweloper pokazał, ile może wyciągnąć z umierającego już wtedy właśnie Playaka trójki. Później The Last of Us dostało swój remaster na PlayStation 4, żeby w tym roku zadebiutować na już trzeciej generacji konsol od Sony, czyli na PS5, tym razem już w postaci remake'u. Gra jest pełnoprawnym remake'iem. Oprócz zmiany szaty graficznej, zmianie uległa również mechanika, bo zastosowano tu silnik użyty do stworzenia The Last of Us 2. Mimo to sama fabuła gry nie zmieniła się w żadnym stopniu. Jedną z bardziej zauważalnych zmian w grze jest poziom brutalności i tak wcześniej wysoki, zdaje się tutaj jeszcze bardziej podkręcony. Animacje wykańczające rozczłonkowywanie i modele rannych postaci sprawiają wrażenie brutalniejszych. Podobnie jak w innych ożywionych grach tego roku, The Last of Us Part 1 dostał dwa tryby jakości. W jednym z trybów postawiono na wygląd i oprawę graficzną, lecz zaniżono liczbę klatek na sekundę do 40. W drugim, klasycznie, zaniżono grafikę, stawiając na płynne i solidne 60 klatek. Mimo że gra została wydana na PS5, nie posiada funkcji ray tracingu, za to Naughty Dog postanowiło oszukać nas, stosując mechanikę SSR i Cube Mapping. Warto zauważyć, że wydanie po raz kolejny The Last of Us w tym roku nie jest przypadkiem. Tuż za rogiem czai się przez wszystkich wyczekiwany serial właśnie The Last of Us. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że nie będzie rozczarowujący. Jeszcze jedną grą, która zalicza się do grupy wskrzeszonych przez 2022 rok, jest God of War, który oryginalnie zadebiutował w 2018 roku na konsolę Sony PlayStation 4. Co prawda data wydania Boga Wojny na PC jest 14 stycznia, czyli pierwszych dwóch tygodni tego roku, ale nadal. Sony ostatnimi czasy decyduje się coraz częściej na wydawanie swoich ekskluzywów na PC. Jednym z pierwszych był właśnie God of War. PC-towcy dostali możliwość grania Kratosem w 4K oraz wsparcie dla ekranów ultrapanoramicznych. Gra jest wyjątkowo szczodra dla osób, które nie potrafią grać w dynamiczne gry bez dużej płynności. To dlatego, że nie posiada blokowania ilości klatek na sekundę. Dlatego właśnie była to wyjątkowo dobra wiadomość dla posiadaczy mocnego sprzętu. Zastosowana już w wersji konsolowej zniewalająca grafika po raz kolejny powala na kolana, a wsparcie ray tracingu jeszcze bardziej wciąga graczy w nordycki klimat opowieści. God of War nie jest ani remasterem, ani remake'iem. Jest to indywidualny port na PC z ulepszoną grafiką i, Boże, dziękujemy za to wszyscy, niezmienionymi mechanikami rozgrywki. Ostatnio dane nam było ogrywać drugą część God of War Ragnarok. Jednak po raz kolejny na ten moment jest tytułem ekskluzywnym dla konsoli PS4 i PS5. I tym razem wydaje mi się, że port PC-towy pojawi się o wiele szybciej niż dla poprzedniej części.
Tym akcentem chcielibyśmy zakończyć tą krótką przejażdżkę po odnawianych tytułach. Mamy nadzieję, że przyszły rok przyniesie jeszcze więcej ciekawych odświeżeń. Gothic, patrzymy na Ciebie. Ale że dostarczy również nam sporo nowych, ciekawych tytułów. Dzięki za uwagę. Cześć!